Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Andrzej Piaseczny podjął zaskakującą decyzję. Andrzej Piaseczny podjął zaskakującą decyzję. Andrzej Piaseczny, 47 l. Po intensywnym roku w życiu zawodowym postanowił nieco odpocząć. Jego nagłe zniknięcie może pomóc w wyciszeniu medialnych spekulacji na temat jego życia intymnego. Miniony rok był mu pod znakiem jubileuszu. Niektórzy nie mogli WRCZ uwierzy, F 2017, witowa 25-lecie pracy artystycznej. Sam w to nie wierz mia psi piosenkarz. Ale fakty s nieubłagane. Po raz pierwszy wystąpił na scenie z kieleckim zespołem Mafia w 1992 roku, a wierwiecze był niczym złoty sen. Andrzej Piaseczny, 47, urodził się w Pionkach. Jako dziecko CZ 100 chorował, miał problemy z gardłem. Wice rodzice, by co z tym zrobić CZ 100 zabierali syna nad morze albo w góry. Nie bez powodu uwa kreska Asi, kreska E zmiana klimatu dobrze działa na problemy zdrowotne, piosenkarz jest tego najlepszym przykładem. Jego głos jest jego sip. Od wczesnego dzieciactwa interesował psi muzyk. W Pionkach nale kreska ab do zespołu wokalno-muzycznego Cavatina pod kierunkiem Janusza Górskiego. Warto to podkreślić, był w nim jedynym cechabobcem. W czasach licealnych U kreska zdecydowanie muzyka była najważniejsza w jego kreska życiu. Po maturze studiował w kreska szej szkole pedagogicznej w Kielcach. Zwa kreska wszy na to, jak potoczy się jego kariera, wybór był doskonały. W banie tam pozna Tomka Banasia, Zdzisława Ziobo, Pawła Nowaka, Marka Motylskiego i Tomka Bracichowicza, z którymi utworzył zespół Mafia. W 1992 roku ukazała się ich pierwsza płyta, nazwana po prostu Mafia.
Do dziś jest fani, którzy rozanielaj się na wspomnienie przebojów Noce CB, Imi deszczu, W, Wietle dnia, i tym, jak wyglądali. Zbawa, która spadła na Piasecznego zaowocowa współprac z Robertem Chojnackim. To w banie z nim nagra album Saks i Seks. Byta pokrywa się potrójn platyn i jest najpopularniejszy polsk pebyt lat 90. Wszyscy idzi zapiewaj, prawie do nieba czy budzikom, mier. Niestety, panowie rozstali się kilka lat potem w wielkim gniewie. Andrzej Piaseczny postawił na karierę solo. Jest jednym z najpopularniejszych i najbardziej cenionych wykonawców. Wierny swoim gustom artystycznym, dobrze na tym wychodzi. Jak jest popularny najlepszym dowodem była trasa jubileuszowa z okazji 25-lecia działalności. Cho przesadby boby twierdzi, kreska e odwiedzi wszystkie kreska mniejsze miasta w Polsce, to jednak na tyle du kreska o, by zazbu kreska y na chwilę oddechu. Sentymentalna podróż kreska artystyczna podoba Basi. Nie zabrak bo utworów z początków kariery z Mafii, ze współpracy z Robertem Chojnackim czy Sewerynem Krajewskim. Dopóki CZ Bowik ma w głowie nowe pomysły i co powoduje, kreska e chce musi wstawa, to jest si do czego umiecha podsumowa. Tras koncertów zakończy kilka dni przed witami. Wigilię spędzi z rodzin w swoim domu pod Kielcami. 4 stycznia w Bazylice Mniejszej nazwitym Krzyk u z rodzin celebrowa po 80. Urodziny mamy Alicji, a w Witotrze Króli sam obchodzi 45. Urodziny. Na razie na jaki czas postanowi w swojej rodzinnej idylli pozosta. Do Warszawy i show biznesu mu nie spieszno. Szczególnie od momentu, gdy prasa brukowa znów zaczęła rozpisywać się na temat jego kreska życia uczuciowego.